Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest dawno niewidziany w naszym programie burmistrz Zakliczyna, pan Dawid Chrobak. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie.
Ja tradycyjnie na początek zachęcam wszystkich Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dodawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki do nich znajdą Państwo w opisie tego materiału. Dobra, ogłoszenia parafialne mamy za sobą. Panie burmistrzu, na początek politycznie są zarządzone wybory w partii Prawo i Sprawiedliwość, której partii jest Pan dumnym członkiem. Czy już ma Pan sprecyzowane, kogo Pan będzie głosował w tym bratobójczo-siostrzano-bójczo pojedynku? Może Pan będzie kandydował?
Myślę, że ja akurat nie planuję startu w wyborach tutaj, bo myślę, że tutaj pan ma na myśli start na szefa okręgu tarnowskiego. No tutaj nie mam takich planów. Natomiast to są wewnętrzne sprawy naszej formacji i na pewno tutaj pan prezes Jarosław Kaczyński wskaże odpowiednią osobę, która będzie liderowała tutaj w środowisku Partii Prawo i Sprawiedliwość w regionie tarnowskim.
Dobrze się nie wtrącać, nie? Jeszcze odhaczmy temat Prawa i Sprawiedliwości na koniec. Pan wspiera partię, wpłaca Pan daninę na rzecz biednej partii Prawo i Sprawiedliwość?
Jako członek Prawa i Sprawiedliwości mamy też obowiązki związane z wpłatami składek, więc też regulujemy na bieżąco składki, które są właśnie, wynikają ze statutu i uregulowań wewnętrznych.
I kończymy tematy partyjne, przechodzimy do tego, co najbardziej interesuje mieszkańców regionu, mieszkańców Zakliczyna. Panie burmistrzu, trwają gorączkowe prace w Urzędzie Miejskim, jak w każdym samorządzie, w każdym urzędzie gminy i urzędzie miasta. Chodzi o przyszłoroczny budżet. Właśnie, jaki będzie ten budżet miasta i gminy Zakliczyn na przyszły rok? Zawsze słynęliście z potężnych, dużych inwestycji, ale i też tych mniejszych, o które na co dzień potykają się mieszkańcy, które rozwiązują te takie podstawowe problemy. No właśnie, co będzie w przyszłym roku?
Panie redaktorze, ja wyjdę od tego, że budżet gminy Zakliczyn zawsze konstruują mieszkańcy miasta i gminy Zakliczyn. Ja zakończyłem właśnie w miesiącu wrześniu spotkania z mieszkańcami, zebrania w sołectwach, we wszystkich sołectwach gminy Zakliczyn, we wszystkich zebraniach uczestniczyłem, we wszystkich miejscowościach, gdzie dzielony był fundusz sołecki, który jakby pokazuje te najpilniejsze sprawy, które trzeba zrealizować w miejscowości. Są to oczywiście w stosunku do całości budżetu na inwestycje niewielkie środki, które są do dyspozycji mieszkańców, ale można powiedzieć, że one są takim początkiem czy niewielkim wkładem do dużych inwestycji za kilka milionów złotych, bo to są środki rzędu 20, 30 do 50 praktycznie tysięcy złotych na miejscowość, w zależności oczywiście od liczby mieszkańców. Natomiast ten budżet, o którym rozmawiamy, czyli budżet na 2025 rok. No myślę, że będzie budżetem kontynuacji, ponieważ rozpoczęliśmy naprawdę bardzo duże inwestycje. Planujemy kolejne nowe inwestycje do wprowadzenia, zwłaszcza aby zaprojektować kolejne ważne inwestycje, ale na pewno przede wszystkim będzie to budżet kontynuacji, ponieważ kilka zadań, które rozpoczęły się w tym roku, a są finansowane głównie ze środków Polskiego Ładu, Programu Inwestycji Strategicznych.
No właśnie, przerwijmy i powiedzmy właśnie o tych projektach. Co teraz jest ważnego na biegu w gminie Zakliczyn?
Realizujemy taki duży projekt związany z obiektami rekreacyjno-turystycznymi. Tutaj dwa boiska sportowe, jedno w Zakliczynie, wielofunkcyjne, za blisko 1,5 miliona złotych. Tutaj dotacja wynosiła 90% tej kwoty, dotacja rządowa. Natomiast drugie zadanie, również z podobnym poziomem dofinansowania we Wróblowicach za kwotę ponad pół miliona złotych. Obydwa właśnie obiekty przy szkołach sportowych w tych miejscowościach. Natomiast mniejsze zadanie to za około 400 tysięcy złotych skatepark, takie miejsce rekreacji dla młodzieży oraz plac zabaw dla dzieci przy świetlicy wyremontowanej w ostatnich latach w miejscowości Zdonia. Ale jedno duże zadanie właśnie w ramach tego komponentu tych czterech zadań to jest właśnie budowa łazienek mineralnych w miejscowości Słona. Jak wiemy, gmina Zakliczyn, zwłaszcza miejscowość Słona i Bieśnik, to są miejscowości, które słyną z występowania na ich terenie wód mineralnych i my, korzystając z tego, że właśnie ten potencjał wód mineralnych wodolecznictwa jest, kilka lat temu zaprojektowaliśmy w ramach programu, projektu Źródlany Szlak, który jesteśmy jednym z partnerów wspólnie z liderem Ciężkowicami, Gromnikiem, Rzepiennikiem, Pleśną, gminą Pleśna i właśnie gmina Zakliczyn. Tutaj zaprojektowaliśmy łazienki mineralne. Łazienki mineralne to będą się składać z kilku komponentów.
To będą drugie łazienki w Polsce, po Łazienkach Królewskich w Warszawie.
No to <laughs> szeroka sugestia pana redaktora oczywiście, natomiast łazienki będą składać się z tężni solankowej oczywiście w takim centralnym punkcie, ale będzie też ścieżka do brodzenia, miejsce właśnie takie rekreacji, altanki, czyli można powiedzieć, że taki mini park zdrojowy w cudzysłowie oczywiście, bo jest to na niewielkim obszarze tutaj przylegającym bezpośrednio do dawnej szkoły, a obecnie świetlicy w Słonej. Tam chcemy też w perspektywie najbliższych kilku lat wykonać takie miejsce, w miejscu, gdzie funkcjonuje boisko sportowe, też wykonać boisko ze sztuczną nawierzchnią dla mieszkańców, dla turystów. I oczywiście to zadanie, o którym mówię, czyli łazienki, właściwie już rozpoczęliśmy. W przyszłym roku chcielibyśmy sfinalizować to zadanie. Ja też chciałem przypomnieć o jednej ważnej postaci, która tutaj przyczyniła się do propagowania Pogórza Ciężkowicko-Rożnowskiego, przyczyniła się do powstania Ciężkowicko-Rożnowskiego Parku Krajobrazowego, ale też ważny aspekt to Przebadała właściwie tutaj potencjał wód mineralnych na terenie właśnie gminy Zakliczyn. Był to profesor Józef Poborski, profesor Akademii Górniczo-Hutniczej, niestety już nie żyjący, natomiast to właśnie dzięki jego działalności w latach 90. ubiegłego wieku dowiedzieliśmy się szeroko właśnie o właściwościach i chcemy z tych właściwości po prostu skorzystać, doprowadzając wodę mineralną, która występuje właśnie w miejscowości Słona, wodociągiem do właśnie tych tężni solankowych, do miejsca, gdzie będzie to miejsce do brodzenia, więc będzie to też forma, będzie miał też ten element wodolecznictwa taki szeroko rozumiany, ponieważ według właśnie teorii czy nauki księdza Sebastiana Kneipa, który właśnie stawiał na wodolecznictwo, na kilka właśnie tutaj różnego rodzajów chorób, woda jest dobra, można właśnie się w ten sposób leczyć, więc tutaj na pewno w tym zakresie będziemy działać i chcemy jak najszybciej zrealizować to zadanie, ale na pewno to zadanie podniesie bardzo mocno potencjał turystyczny gminy Zakliczyn.
Może będziecie sprzedawać wodę mineralną Zakliczyniankę?
Tam jest rozlewnia wód mineralnych dokładnie w Słonej, w miejscowości Słona, można zakupić.
Słonianka.
Myślę, że tak. No myślę, że tutaj to wszystko przed nami. Myślę, że duże zainteresowanie mieszkańców jest już tym projektem, nie tylko. Pytają o to zadanie, jak to będzie wyglądało, kiedy zostanie udostępnione, ale naszą ambicją jest to, aby powstało to jak najszybciej i służyło naszym mieszkańcom, turystom i zwiększało oczywiście ten potencjał turystyczny gminy Zakliczyn.
Tradycyjne pytanie do samorządowców brzmi, jak wygląda ta luka w finansowaniu oświaty u was, bo wszyscy narzekają, że wydatki mają się nijak do pieniędzy, które idą z budżetu centralnego. U was też jest to potężny problem?
Generalnie jak liczymy, bo tutaj kwestia jest, czy w skład właśnie finansowania oświaty wchodzi na przykład finansowanie przez budżet samorządu dowozów dzieci, młodzieży do szkół, kwestia wychowania przedszkolnego. Generalnie licząc tak na okrągło, to około 60% wydatków na oświatę pokrywa subwencja, więc jest to dosyć spora luka, która brakuje. Natomiast jestem przekonany, że nigdy nie dojdzie do sytuacji idealnej, kiedy to państwo zrekompensuje w 100% samorządom wydatki na oświatę. Oczywiście wiemy doskonale, że wielu samorządowców narzeka, natomiast no, trzeba pamiętać o tym, że dobra oświata, dobrze zainwestowane środki w oświatę później się wracają oczywiście, bo jest to inwestycja <clears throat> młodego człowieka, młodego mieszkańca gminy Zakliczyn, który później tutaj funkcjonuje na tym terenie, mieszka, żyje, rozwija się, zakłada działalność, pracuje i stwarza, prawda, ten potencjał. Dla mnie, panie redaktorze, najważniejszym to jest kapitał społeczny. Trzeba patrzeć właśnie przez pryzmat tego, więc tutaj trzeba patrzeć na pieniądze, trzeba oszczędzać, natomiast nie można tego przedkładać nad tę najważniejszą kwestię, jaką jest to, że rozwój młodego człowieka jest naszym wspólnym obowiązkiem.
Ten kapitał społeczny próbujecie zatrzymać dzięki dwóm inwestycjom mieszkaniowym. No właśnie, jak się mieszka najemcom? Już są kolejki do pana burmistrza z pretensjami, czy jednak sielanka?
Panie redaktorze, no jak wszędzie w każdej takiej wspólnocie, bo przypomnę, że blok w Lusławicach to 40 mieszkań, a więc ponad 100 mieszkańców tego obiektu. W Paleśnicy jest to 30 mieszkań, więc około ponad 80 mieszkańców tego obiektu, więc wiadomo, że różne pytania, różne sugestie padają. Natomiast myślę, że jest to...
Budynki stoją, się nie rozwalają.
Tak, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, no jak wiemy, zawsze między mieszkańcami mogą być różnego rodzaju niewielkie różnice zdań. One bywają, ale to są naprawdę na bardzo niewielkim poziomie. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że tutaj daliśmy szansę mieszkańcom pozostać właśnie w gminie Zakliczyn, bo wielu z nich zakładam, że wyjechałoby po prostu z gminy Zakliczyna. Przypomnę czynsz, który został ustanowiony, czyli te 11 zł brutto za metr kwadratowy najmu mieszkania, to są naprawdę niewielkie kwoty, plus oczywiście media, które trzeba sobie tutaj pokryć, czyli za mieszkanie około 50-metrowe mieszkaniec płaci czynszu około 550 zł, plus oczywiście media, więc myślę, że w kwocie około 1000 zł, 1000-1200 można tutaj pokryć koszty życia, funkcjonowania mieszkania w takim mieszkaniu. O tym metrażu oczywiście te koszty są stosunkowo niższe w przypadku tych mieszkań trzydziestokilkumetrowym. I oczywiście mamy mieszkańców młodych, mamy młode małżeństwa z dziećmi, ale też mamy seniorów w tych mieszkaniach i myślę, że ta symbioza w jakiś sposób tutaj następuje i cały czas staramy się też zabiegać o to, aby kolejny blok, który planujemy.
No właśnie, macie apetyt na więcej?
Tak, przystępując do spółki SIM Małopolska Spółka z o.o., oczywiście wnieśliśmy działkę w miejscowości Wesołów Portem do tej spółki i spółka właśnie SIM Małopolska, która jest i składa się z 16 samorządów i Krajowego Zasobu Nieruchomości jako tej części, która tutaj zawiaduje środkami rządowymi, będzie w przyszłym roku rozpoczynać budowę obiektu na 27 mieszkań właśnie w miejscowości Wesołów.
Blok czy szeregówka?
Blok. Będzie to blok dwupiętrowy, który będzie właśnie bardzo zbliżony w wielkości do bloku w Paleśnicy. Myślę, że tutaj jeszcze zwiększy ten potencjał mieszkaniowy gminy Zakliczyn, ten obiekt, ale mamy bardzo duże zainteresowanie, ponieważ również do tego obiektu i do konkursu, czy też do naboru w ramach tego obiektu będą mogli przystępować mieszkańcy nie tylko gminy Zakliczyn, ale też gmin no właściwie z każdej części Polski będą mogli.
No tak, no bo możecie dzięki temu pozyskać nowych mieszkańców, nie tylko bazować na obecnym stanie.
Tak, zgadza się. Tak, panie redaktorze, zgadza się, tylko tutaj chciałem zwrócić uwagę na to, że właśnie w przypadku tych dwóch bloków, zarówno w Lusławicach, jak i w Paleśnicy, on był dedykowany dla mieszkańców gminy Zakliczyn, a więc dla mieszkańców, czyli dla osób zamieszkałych, czyli osoby, które tutaj swoje centrum życiowe na gminie Zakliczyn koncentrują w momencie złożenia wniosku. Natomiast w przypadku tutaj właśnie SIM Małopolska nie ma tego ograniczenia, więc to jest też oferta dla mieszkańców, ale też gminy, ale też dla wszystkich spoza gminy Zakliczyn, którzy chcieliby zamieszkać.
A czy w tych pierwszych dwóch inwestycjach w Paleśnicy i Lusławicach jest też tak jak w SIM-ie, że mieszkańcy płacąc przez x lat czynsz dochodzą do własności mieszkania, czy to jest jednak całe życie wynajmowanie?
Panie redaktorze, w przypadku właśnie obiektu zarówno w Lusławicach, jak i Paleśnicy nie ma możliwości na chwilę obecną dojścia do własności. Jest to obiekt komunalny na zasadzie umowy najmu na czas nieokreślony oczywiście przy tym czynszu, o którym wspomniałem, 11 zł za metr kwadratowy. Natomiast w przypadku SIM-u będzie możliwość również płacenia wyższej stawki, podwyższonej stawki czynszu. Ona zostanie ustalona oczywiście po tutaj ustaleniu kwoty za budowę tego obiektu. Więc tutaj na pewno będzie możliwość dojścia do własności pewnie po 20 co najmniej latach, gdzie prawda będzie się odkładał kapitał, który będzie pokrywał właśnie tę kwotę konieczną do zapłaty tej sumy za właśnie to mieszkanie. Więc myślę, że tutaj na pewno jest to korzystniejsze z punktu widzenia, że jeśli ktoś tutaj ma zamiar funkcjonować właśnie w bloku, w tym wypadku w Wesołowie przez swoje całe życie, to oczywiście tak. Natomiast tutaj jeśli chodzi o bloki te komunalne, czyli Lusławice i Paleśnica, no to są dwa obiekty, które są właśnie objęte umową najmu na czas nieokreślony, więc tutaj też jest, powiedzmy, można sobie powiedzieć, że ta umowa ma charakter stały, ale można ją z dwóch stron wypowiedzieć zawsze. Natomiast do takiej sytuacji na chwilę obecną jeszcze nie doszło. Nie planujemy. Są oczywiście odpowiednie zapisy w umowie, które chronią zarówno najemcę, jak i oczywiście właściciela, czyli gminę Zakliczyn, ale tutaj nie korzystaliśmy z tych zapisów. Czynsz jest płacony regularnie, także że myślę, że to jest przede wszystkim też bardzo ważna sprawa.
Jest fajnie. A przy okazji SIM-u chciałem dopytać, bo kiedyś jak podpisywano ten akt notarialny, który był aktem założycielskim spółki, ówczesna wiceminister, jak dobrze pamiętam, Anna Kornecka wspominała, że samorządy mogą jeszcze liczyć na dodatkowe pieniądze, czyli 10% wartości całości inwestycji na inwestycje okołoinwestycyjne, czyli jak miałem jakieś tam drogi, dojazdy, place zabaw i tak dalej. Czy wy będziecie korzystać z tej szansy, czy te środki są jeszcze możliwe do wykorzystania?
Tak, chcemy, panie redaktorze, skorzystać z tych środków, dlatego że ten teren trzeba jeszcze uzbroić. Oczywiście tam w okolicy przebiega sieć kanalizacyjna, sieć wodociągowa, gazowa, ale będziemy się starali właśnie pozyskać środki na uzupełnienie tych pewnie kilkuset metrów łącznie sieci i w tych środkach, że tak powiem, z tych środków zrealizować to zadanie.
No bo jak w Brzesku 18 milionów złotych kosztuje inwestycja, to łatwo policzyć, że 10% to jest prawie 2 miliony złotych. No, za to już można coś zrealizować. Dobrze, przechodzimy dalej, albo nie, jeszcze się zatrzymamy na chwilę.
Czy nie uważa pan, że błędem rządzących zarówno wcześniejszej koalicji Zjednoczonej Prawicy, jak i obecnego rządu koalicyjnego jest to, że bardzo mocno właśnie nie postawił na tworzenie tych SIM-ów, bo to jest, widzimy to namacalnie, że te mieszkania już powstają. W Wierzchosławicach prawdopodobnie już w tym roku będzie oddany obiekt, tak samo jak i w Miechowie. U was wystartowała budowa w Borzęcinie chyba już i w Okocimiu. No, to już jest, to się buduje, a takie opowiadania, kredyt 2%, 0%, to takie bajkopisarstwo w dużej ilości wypadków, a tu mamy konkretne, realne mieszkania, za które wy gwarantujecie.
Panie redaktorze, myślę, że koncepcja SIM-u naprawdę ma bardzo dobre założenia. No, tak jak wspomnieliśmy, jest opcja dojścia do własności i opcja, która no, nie pozwala dochodzić do tej własności, więc dla tych, którzy planują, prawda, budowę własnego domu, mogą przez kilka lat właśnie na etapie, kiedy budują dom, kiedy pracują, mogą właśnie funkcjonować na terenie danej gminy, tam gdzie chcą się osiedlić. To jest bardzo ważna sprawa. Natomiast też chcę przypomnieć, że ta koncepcja SIM-ów powstała, można powiedzieć, w drugiej kadencji rządu Zjednoczonej Prawicy na bazie, prawda, tutaj tej kwestii, która no, w jakiś sposób nie do końca zaczęła funkcjonować, czyli Mieszkania Plus, prawda. Tutaj gmina Zakliczyn oczywiście ma swoje doświadczenia, jeśli chodzi o Mieszkanie Plus, udało się zrealizować w przypadku dotacji właśnie rządowych z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w ponad 80% sfinansowano budynek w Lusławicach, natomiast w Paleśnicy w ramach rządowej dotacji <clears throat> z Banku Gospodarstwa Krajowego 80%, a pozostałe prawie 20% gmina nie dołożyła tam wielkich środków, około 300 tysięcy łącznie przy inwestycji ponad 8 milionów, jeśli chodzi o Paleśnicę, oszczędności tutaj Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w ramach zadania w Lusławicach. Więc tak naprawdę tutaj rządowe środki nas wsparły, ale tak jak mówię, koncepcja społecznej inicjatywy mieszkaniowej jest naprawdę bardzo ciekawa, słuszna i myślę, że bardzo atrakcyjna dla samorządów.
No tak, no bo was to tylko kosztowało dać działkę, która była wkładem, aportem do spółki, żeby mieć udział spółki.
Oczywiście otrzymaliśmy za nią udziały.
Tylko VAT zapłaciłeś.
Oczywiście tak, tutaj tak to zostało skonstruowane i myślę, że to jest naprawdę bardzo korzystna forma inwestowania właśnie w ten zasób mieszkaniowy, a jednocześnie, tak jak wspomniałem, w kapitał społeczny, czyli w mieszkańców.
Lecimy dalej już na pewno. Ja mam takie stałe pytanie, które zadaję wszystkim samorządowcom, bo zostaliśmy przyzwyczajeni przez ostatnie lata, że wojewoda, marszałkowie nie ma tygodnia, żeby nie jeździli po gminach, po miastach, miasteczkach i wsiach i rozdawali urocze dykty, na których były ogromne sumy pieniędzy na różnorodne inwestycje. W tym roku mamy już październik, czyli 10 miesięcy. No tych wydarzeń można policzyć, no może nie na palcach jednej ręki, no ale było ich niewiele. Czym to jest spowodowane?
Po pierwsze to trzeba przypomnieć i wrócić do tamtej kadencji. Znam samorządowców, którzy no, kwestionowali tą formę podziału środków. Myślę, że ona była naprawdę sprawiedliwa. To, co tutaj pan redaktor powiedział, czyli tak zwane czeki, które trafiały do samorządów, one miały po prostu pokrycie. One były realnymi pieniędzmi dla nas. Każdy z nas otrzymywał i to też miało charakter promocyjny dla danej inwestycji. Tutaj już nie mówimy o konkretnych osobach, ale generalnie dla danej inwestycji, czy to drogi, czy to dla właśnie dla mieszkań, czy wielu innych pomysłów, które były realizowane przez samorządowców. Przecież w ramach środków tych rządowych do samorządów z Polskiego Ładu i z tych wszystkich programów ponad 100 miliardów złotych trafiło przez ten czas. Te środki oczywiście rozwiązały wiele problemów, jeśli chodzi o inwestycje, o środki na inwestycje w samorządach, ale też trzeba pamiętać, że trafiły do przedsiębiorców. Przecież te zadania realizowali przedsiębiorcy, głównie właśnie mniejsze firmy, tak jak na przykładzie gminy Zakliczyn, bywały też z danej gminy, tak, a to też było korzystne z punktu widzenia podatkowego. No oczywiście w ramach zamówień publicznych najczęściej startowały firmy lokalne, regionalne, tutaj z najbliższego terenu, w przypadku dróg i tak dalej. To wiemy, jak to, w jakim kierunku zawsze jest i
Ale tak, żeby sobie najlepiej to wyobrazić, to ja mam takie dwa koronne przykłady. Wójt Banek w Wietrzychowicach dzięki właśnie tym rządowym środkom, dzięki tym rozdaniom otrzymał tak naprawdę swój 14-letni budżet inwestycyjny, gdzie musiałby 14 lat budować i budować i co chwilę odkładać, żeby cokolwiek zrealizować w gminie, a z kolei na przykład były wójt w gminie Wierzchosławice Andrzej Mróz wyremontował dzięki tym środkom wszystkie szkoły, wszystkie placówki oświatowe.
Panie redaktorze, no w przypadku gminy Zakliczyn na inwestycje wydatkowaliśmy przed tym boomem takim inwestycyjnym około 10 do 15 milionów złotych, a ostatnie budżety, jeśli chodzi o inwestycje łącznie z tegorocznym, to było ponad 30 milionów na inwestycje, czyli drugie tyle środków trafiło do samorządu gminy Zakliczyn ze środków właśnie głównie rządowych, które otrzymywaliśmy w ramach Polskiego Ładu, innych zadań właśnie związanych z drogami. Więc uważam, że to była naprawdę bardzo słuszna koncepcja. Natomiast tutaj myślę, że poczekamy, zobaczymy jeszcze, bo pewne konkursy są ogłoszone, czekamy na rozstrzygnięcie, ale na pewno jest tych środków zdecydowanie mniej dla samorządów. My liczymy też na środki tutaj w ramach funduszy europejskich, które są rozdysponowane, ruszają właśnie nabory w ramach otwartych konkursów organizowanych przez Urząd Marszałkowski, ale też jako gmina Zakliczyn przystąpiliśmy do zintegrowanych inwestycji terytorialnych, czyli do tego mechanizmu finansowania, gdzie środki są już konkretnie dedykowane dla konkretnych gmin, na konkretne właściwie zadania inwestycyjne. Tutaj gmina Zakliczyn właśnie w ramach tych środków, przystępując do tak zwanego ZIT-u, który jest prowadzony przez Stowarzyszenie Aglomeracja Tarnowska, około 10 milionów złotych na chwilę obecną, ale ja liczę i na pewno tych środków będzie zdecydowanie więcej w miarę upływu czasu, kiedy różnego rodzaju działania w ramach różnego rodzaju komponentów nie będą realizowane. Zakładam, że Urząd Marszałkowski będzie występował do Komisji Europejskiej o przesunięcie środków między działaniami, aby właśnie tam, gdzie są one najbardziej potrzebne, te środki były wydatkowane.
Ja bym tak na burmistrza miejscu się nie cieszył i nie bardzo liczył na przykład na rządowe Rozdanie środków z racji tego, że jak pamiętam, jak nastał wojewoda Klęczar, wprost powiedział w takim pierwszym spotkaniu medialnym, że lista krzywd będzie wyrównana i tłuste koty będą dostawać teraz mniej środków i pieniądze będą lokowane w samorządach, które były do tej pory według niego pomijane. No nie ma co ukrywać, że Zakliczyn był tłustym kotem i wasza skuteczność w pozyskiwaniu środków była imponująca.
Panie redaktorze, tylko przypomnę, podsumowując tamtą kadencję samorządu, 106 milionów wydatkowanych przez ponad 5 lat na inwestycje, czyli średnio ponad 20 milionów rocznie na inwestycje. To był naprawdę złoty czas inwestycyjny dla samorządu gminy Zakliczyn. Wierzę, że ten czas też będzie podobny, może nie równie podobny, ale też podobny, bo jak wiemy, żeby zrealizować dane zadanie, to trzeba mieć przygotowaną dokumentację projektową, a my cały czas inwestujemy również nie tylko, prawda, w realizację tych inwestycji, które już są w toku, bo są już na etapie finalnym wiele z nich, natomiast my cały czas inwestujemy również w dokumentacje projektowe, choćby na przykład chcemy wprowadzić do budżetu w najbliższym czasie projektowanie kładki na Dunajcu, właśnie łączącej Wesołów z Melsztynem w miejscu dawnego mostu, który to połączy właśnie Zakliczyn z Melsztynem, ścieżkę Eurovelo w kierunku właśnie Melsztyna.
No właśnie, Melsztyn, już skończmy politykowanie. Co tam się dzieje, bo wiem, że nie zakończyliście tam prac, mimo że już dach ładnie tam wygląda i w ogóle świetne miejsce się stworzyło, ale dalej tam kasa idzie, dalej inwestujecie w to miejsce.
Tak, zamek, no to było ogromne założenie, to był największy zamek w Dolinie Dunajca tutaj w całym regionie. Natomiast my chcemy dokończyć w tym roku przyporę, która właśnie rozpoczęliśmy odbudowę w poprzednich latach. I tutaj mamy podpisaną umowę, już właściwie ruszają prace, za chwilę rozpoczniemy odbudowę przypory kolejnych dwóch kondygnacji z poziomu ponad 7 metrów, przypora będzie sięgać ponad 16, to będzie otwarta, prawda, przestrzeń widokowa, zakończona taką renesansową attyką. Natomiast trzeba pamiętać, że tutaj udało nam się pozyskać środki z Polskiego Ładu na zabytki w wysokości ponad 530 tysięcy złotych. Urząd Marszałkowski, pan marszałek dofinansował to zadanie w kwocie 100 tysięcy i tak naprawdę na dzień dzisiejszy gmina w 100% finansuje to zadanie ze środków zewnętrznych. Oczywiście w przypadku zabytków bywa tak, że pojawiają się zawsze jakieś zadania, które trzeba jeszcze wykonać w trakcie, bo przy pracach zawsze wychodzą jakieś dodatkowe roboty, więc pewnie będziemy musieli dołożyć jakąś kwotę, która pojawi się w trakcie realizacji. Natomiast oczywiście ta kwota podstawowa z wykonawcą jest w 100% realizowana ze środków zewnętrznych i w tym roku, w grudniu, będzie finał odbudowy wieży razem z przyporą. Natomiast no, trzeba pamiętać, że przed nami kolejne ważne zadania związane z odbudową murów otaczających, zwłaszcza od strony południowej zamek. Tam mamy gotową dokumentację środowiskową.
To wszystko chcecie tam robić cały. Zawsze pamiętałem, wiedziałem o tym, że no fajnie, wybudujecie tą wieżę do góry, będzie taras widokowy, będzie to ładnie, ale z tego, co pan mówi, no to bierzecie się jak już za cały teren.
Tak, chcemy kontynuować tam pracę. Jest oczywiście ta część, o której wspomniałem, czyli od strony południowej, ta część związana z murami otaczającymi, tymi zewnętrznymi murami całego założenia zamkowego. Jest do odbudowy przed nami, nie mamy dokumentacji na to zadanie, ale będziemy się starali wprowadzić do budżetu również i przygotować dokumentację wraz z kosztorysami na odbudowę bramy, tutaj od strony właśnie wjazdu, wejścia do zamku. To też jest ten element i następnie połączyć ją z istniejącym murem arkadowym, który tam został kilka lat temu odrestaurowany, tak aby to miejsce już nabierało takiego wyglądu, ale oczywiście wiemy, że to jest tylko niewielka część zamku, bo ta część główna zamku to właśnie była ta część południowo-wschodnia, prawda, ta najstarsza część, która właśnie funkcjonowała i to by były nakłady pewnie rzędu około 50 milionów. Na razie mówimy o wieży i tym założeniu i tymi murami zewnętrznymi, które są w tym momencie w bardzo złym stanie technicznym, no z uwagi na to, że no, występują na zboczu, tam jest no, bardzo duże nachylenie terenu i właśnie boimy się, że one zostaną zupełnie uszkodzone w wyniku erozji, więc czekamy na środki zewnętrzne, tutaj w tym wypadku środki rządowe, które by nam pozwoliły na zabezpieczenie tych osuwisk.
Na koniec, panie burmistrzu, w ekspresowym tempie, co dobrego dzieje się na drogach i w ich najbliższym otoczeniu, albo będzie się działo?
Cały czas, panie redaktorze, inwestujemy, bo oprócz zadań, które realizujemy w ramach Polskiego Ładu, został wykonany ta cała część, która dotyczy Funduszu Sołeckiego, czyli tych spraw, które mieszkańcy zgłaszają, to zadań mamy za sobą. W trakcie właśnie są środki z Funduszu Sołeckiego. Przed nami 5 zadań, które będą realizowane z tak zwanego Funduszu Rekultywacji. Ponad 800 tysięcy złotych zainwestujemy właśnie w drogi gminne, dojazdowe do pól. To będzie w 5 miejscowościach, ale otrzymaliśmy też w ramach usuwania skutków klęsk żywiołowych w wyniku tych zdarzeń, które miały miejsce w maju i w czerwcu. Mieliśmy bardzo mocno uszkodzone drogi i w 3 miejscowościach będziemy realizować zadania polegające na odbudowie dróg. Tutaj ponad 1200 metrów łącznie w 3 miejscowościach, w tym w Słonej, w Charzewicach i w Woli Struskiej zostaną wykonane nowe nakładki asfaltowe. No i na to zadanie otrzymaliśmy ponad 580 tysięcy złotych dotacji rządowej na usuwanie skutków klęsk żywiołowych, więc te zadania przed nami będą realizowane i to jest bardzo ważne, że właśnie w sytuacjach, kiedy jest kryzys, jest sytuacja trudna, jeśli chodzi właśnie o mieszkańców, o to, że właśnie majątek gminy ulega mocnemu uszkodzeniu. Mamy również środki rządowe właśnie w ramach usuwania skutków klęsk żywiołowych.
Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był pan burmistrz miasta i gminy Zakliczyn, czyli pan Dawid Chrobak. Jeszcze raz dzięki wielkie za spotkanie. No i cóż, do zobaczenia, nie wiem, mam nadzieję, że za miesiąc, a nie będziemy znowu tak długo czekać.
Dziękuję, panie redaktorze. Na pewno spotkamy się, aby porozmawiać o ważnych sprawach.
Ja tradycyjnie na koniec zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dodawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki do nich znajdą Państwo w opisie tego materiału. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek programu Cafe Tarnów.